Dzień dobry, z tej strony Quatros. Dzisiaj będzie unboxing takiej dużej puszki kolekcjonerskiej, która zawiera 10 saszetek z kartami i 3 karty z limitowanej edycji. To było zakupione w Smyku. Ta cena, którą 44,99 nie jest prawdziwa, tylko 39,99, tak. Zapraszam. Dzisiaj tradycyjnie scyzoryk. Odsuniemy to troszkę. No, scyzoryk. Dobra. Dobra, poszło. Czekaj, odsuniemy troszkę. Dobra. Folijkę, dobra. Otwieramy puszeczkę. Opa. O. Otworzone. Już jest. Wszyściutko. Tak to wygląda. To jest o puszki, nie musicie się martwić o karty, które tam się znajdują, bo wszystkie, to jest wszystko obścielone takim oto, taką pianką, także nie trzeba się martwić. O, tu jest instrukcja, jak przechowywać te karty. Ciekawe.
Tutaj jak widać już naszym, a tutaj bardzo dobre limitki. Oj. Chwila. O, jest już. Wszystko. Pierwsza limitka. Paul Pogba. Robert Lewandowski, lewy. I Zlatan Ibrahimowicz. Bardzo fajne, zadowalające karty. To tutaj położymy i zabieramy się do saszetek. Bardzo to ładnie zapakowane. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jest 10 saszetek. Saszetka numer 1. Będzie jakaś... Karty będą fajne. Tutaj jest Dynamo. Pierwsza karta. Steven Defour. Reszta to bazówki. Tak? Tak. Tutaj jeszcze jest Switch. Troszkę drużyny. Widać. To jest saszetka numer 1. Saszetka druga. Ładna karta Defensive Rock. Oj, przepraszam. Sergio Ramos.
Trochę drużyny Deutschland. A reszta to już są same bazóweczki. O, tutaj Rooney. Chwileczkę. Otwieram puchę. Puchę otwieram. Puszkę otwieram. Jaką? Teraz zamknąłem. Co? No, tylko skarpetka była. Dobrze, przepraszam. Okej. To jest druga saszetka. Ja myślę, że w tym odcinku to by było tyle. Reszta to będzie poświęcony drugi film na resztę saszetek. Także zasubskrybuj mój kanał, zalajkuj ten film i cześć.